Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Ekstra Przeglądu. Ja nazywam się Hugo Braun i dziś zapraszam Was na omówienie bieżącej sytuacji w Legii Warszawa. Chciałem podsumować sobie wydarzenia z sobotnich meczów P K O Bank Polskiej Ekstraklasy, ale te mecze oceniam jako dość przeciętne. Niewiele można powiedzieć właściwie poza gdzieś tym pudłem z starcia Motoru Lublin z Lechią Gdańsk i właściwie dosyć dobrą dyspozycją Lechii. A więc w ramach zapowiedzi tego, co będzie działo się dziś, powiemy sobie o właśnie sytuacji w klubie z Warszawy. Jest ona mocno niepokojąca. W Warszawie cały czas nie pojawił się zarówno nowy dyrektor sportowy, jak i nowy, wyczekiwany, można powiedzieć, napastnik, a właśnie z drużyną Gonzalo Feio Tarkowi się pożegnali, bo dzisiaj również dowiedzieliśmy się o potencjalnym odejściu Jordana Majchrzaka, także w Warszawie pozostałby tylko Marc Gual, który przecież wiemy, że tak naprawdę gdzieś nie jest taką dziewiątką, można powiedzieć, która jest ukierunkowana tylko na, na można powiedzieć, dokładanie nogi, na finalizację i właściwie gdzieś w mojej opinii Gual odnalazłby się lepiej, gdyby mógł współpracować z dziewiątką, no ale wiemy, że też przecież jesienią funkcjonował na tej pozycji, no ale co stanie się, gdy, gdy Gual zostanie zawieszony? On jest o jedną żółtą kartkę od zawieszenia właśnie zarówno w Ekstraklasie, jak i w Lidze Konferencji. Przecież wiemy, że Legia gra właściwie na trzech frontach, no i poza nim jest Tomasz Pekharz. Ja akurat osobiście dosyć poważam, dosyć tutaj cenię tego snajpera, bardzo dobrze pamiętam jego popisy strzeleckie tutaj przed parą laty. Również w, można powiedzieć, w tym sezonie bardzo, bardzo duża zasługa tego snajpera, bo to przecież to trafienie w Brøndby tutaj naprawdę no, bardzo cenne, gdyby nie takowe, to pewnie ta sytuacja Legii mogłaby być zupełnie odmienna. No ale wiadomo, że gdzieś jest ta potrzeba i o tym należy mówić głośno i należy się spodziewać napastnika. Okienko transferowe trwa aż do dwudziestego drugiego dnia lutego tego roku, także, także tutaj czasu jest, wydaje się, jeszcze dosyć sporo. Też Legia do tej Ligi Konferencji nie wraca tak szybko jak Jagiellonia, czyli już <laughs> właściwie za, za niedługo, tylko dopiero od jednej ósmej. Również jest to spotkanie z Jagą w Pucharze Polski, także ten terminarz jest dosyć napięty. No i w tym poprzednim tygodniu dowiedzieliśmy się o potencjalnych zawodnikach, bo wiemy również o odejściu na wypożyczenie Jeana-Pierre'a Nsame, którego ja tutaj, można powiedzieć, spodziewałem się, że może on sytuację odmienić, także moje nadzieje zostały szybko ucięte, ale również to jest odejście właśnie kolejnego zawodnika, który miał być, można powiedzieć, taką nadzieją, czyli, czyli właśnie Miguel Alfaeli. On trafił do Kalitei, do Ligi Greckiej, o czym już też zresztą informowałem. No ale przede wszystkim bardzo niepokojące są te informacje na przykład na temat Ioannisa Pitasa. No, gdzieś w mojej opinii właśnie, żeby Legia przegrywała rywalizację z C S K A Sofia, no jest to taka sytuacja dosyć dziwna i taka dosyć niepokojąca. Urzekł mnie temat Roberta Bożenika. Ja bardzo cenię tego napastnika, uważam, że to byłby fenomenalny ruch, podobnie zresztą jak wcześniej sondowany gdzieś Asier Jaibe, no ale to są gdzieś oferty w mojej opinii takie, takie można powiedzieć opcje, nie, Nie do przyjęcia, zbyt drogie zdecydowanie dla Legii. No mimo tego, że, że ten klub gdzieś, można powiedzieć, że święci triumfy w kwestii dochodów, tak, tak rzeczywiście może ekonomicznie no, nie byłby to najlepszy ruch, natomiast gdzieś wielu ekspertów postrzega też to tak, że tak naprawdę Legia sobie sama w ten sposób gdzieś rzuca kłody pod nogi. Także Lasse Nordas, który tutaj miał być takim, można powiedzieć, fenomenalnym kandydatem do Warszawy, no, gdzieś Gonzalo Feio wykluczył każdą, można powiedzieć, z tych opcji, chociaż gdzieś tam prosto jedno z nazwisk nie padło. No i sytuacja staje się, można powiedzieć, trudna. Również gdzieś tutaj media podały napastnika Kwadwo Dua, to też jest zawodnik taki, można powiedzieć, rozwojowy, no ale również ta opcja jest, jest raczej niemożliwa. No i w tym momencie ta sytuacja staje się bardzo trudna. No, w mojej opinii to jest bardzo dziwne. No wiadomo, że Legia jeszcze, jeszcze ma ten czas, można powiedzieć, bo to jest na początku, jak te starcia są, są takie dosyć spokojne. To jest tylko ekstraklasa, no ten wyjazd do Gliwic może być problematyczny, też nie wiem, jak się Piast spisze. Bardzo serdecznie zapraszam zresztą na, na relację najprawdopodobniej z tego spotkania, bo pojawia się we Wrocławiu. No ja gdzieś spodziewam się sporo po Piaście, akurat może nie w tym meczu, tutaj oczywiście gdzieś lokalnie wspieram W K S, ale, ale przede wszystkim te transfery właśnie, właśnie tutaj, między innymi Żyrka, czy to Akim Zedatka, no gdzieś w mojej opinii właśnie powinny nieco wzmocnić Piasta i zmienić nieco optykę. Wiem, że też Arkadiusz Pyrka ma bardzo niepewną sytuację. No ale Legia w mojej opinii gdzieś mimo wszystko powinna sobie poradzić, chociaż wiemy, że ten teren jest właśnie dosyć wymagający. No i tak naprawdę gdzieś dopiero po zamknięciu tego okna, może na przełomie też jest ten mecz u siebie z Puszczą, taki raczej, raczej też kolejna spokojna rywalizacja, chociaż tutaj pewnie będę, będę te słowa cofał, jak Legia zdobędzie w nich jeden punkt albo, albo cztery, także tutaj wtedy sobie już kompletnie szansę gdzieś, gdzieś na walkę z Lechem zabierze. Wiemy, że też Raków zremisował. No ale Lech jest rozpędzony, Lech jest wielki, Lech ma przede wszystkim ten terminarz bardzo, bardzo dogodny, podobnie zresztą jak Raków. No ta sytuacja jest bardzo dziwna. No ja gdzieś tutaj widzę wielu kandydatów nawet wewnętrznie. Wiemy, że transfer Kalmana jest raczej, raczej tutaj niemożliwy. No Cracovia no stawia, można powiedzieć, zaporowe warunki, chociaż tutaj tak naprawdę byłoby to i tak trudno. No, czy Koulouris by tutaj mógł trafić, ewentualnie z Pogoni też, no był on zawieszony w tym meczu wczorajszym, no ale, ale i tak gdzieś ta sytuacja raczej z transferem do Legii także, także jest niemożliwa. Przejdźmy też do drugiego zagadnienia, czyli do dyrektora sportowego. No w mojej opinii to jest gdzieś jeszcze większa tutaj, można powiedzieć, kpina z sympatyków tutaj, z ludzi, którzy wierzą w tą drużynę, no bo e, przecież wiemy, że Jacek Zieliński z tym stanowiskiem pożegnał się już niemalże czterdzieści dni temu, także, także tutaj naprawdę jest, jest gdzieś ta sytuacja nieciekawa. Wiemy, że taki komitet gdzieś został, można powiedzieć, powołany. No w jego skład wchodzi oczywiście trener Gonzalo Feio, który już tutaj na te transfery miał wpływ wcześniej, także, także szef scoutingu Radosław Mozyrko, także Marcin Hera i Dariusz Mioduski. No. Ja nie wiem, ja o tym pisałem zresztą na portalu trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, bardzo serdecznie ten portal w tym momencie zapraszam. Jak ci ludzie mają ze sobą funkcjonować, skoro oni są gdzieś tam mocno pokłóceni. No ale dowiedzieliśmy się kilka dni temu o tym, że Bilek, czyli gdzieś znany dosyć właśnie działacz, a później dyrektor także w, w drużynie Slavii Praga, pojawił się w Warszawie rozmów z, z najpewniej stołeczną ekipą. No, gdzieś tam pojawiły się informacje najpierw, że może z Rakowem będzie tutaj właśnie negocjowano, ale te, te plotki zostały zdementowane. No i pytanie, jak tutaj ta sytuacja się dalej potoczy, też również dzisiaj portal gol kropka p l podał informację na temat tego, że dziś Stuart Webber ma tutaj do Warszawy trafić, no ale, ale też raczej, no ja gdzieś osobiście nie wierzę w tą informację. No i tutaj po raz kolejny tak naprawdę pojawia się taki wakat. Wiemy, że gdzieś kontrakt przedłużono z Pawłem Wszołkiem. Też Gonzalo Feio mówił, że na tej pozycji napastnika pojawi się taki piłkarz bardzo dynamiczny, no jak gdzieś tutaj ewentualnie kogo, to mogę się Kacpra Chodyny spodziewać. No, być może Wahan wtedy zagrałby na tej prawej stronie, miałoby to jakiś sens. No ewentualnie wiemy tutaj o Wojciechu Urbańskim, też przecież dostępni będą już Elitim, czy to, czy to właśnie Maxwell Jedele, także gdzieś ta, ta sytuacja w środku pola pewnie stanie się nieco bardziej uporządkowana, chociaż nie wiemy, w jakiej oni będą dyspozycji, chociaż akurat o nich to ja się specjalnie nie boję. Także gdzieś te możliwości się zmienią. Też wiemy o przecież gdzieś tych pogłoskach o odejściu Imada Rondicia z Widzewa Łódź, no ale też raczej, raczej gdzieś to odpada, żeby tutaj on trafił do Warszawy, także tutaj kogoś, kogoś będą musieli wyczarować, zobaczymy rzeczywiście kogo. Być może właśnie ten rynek skandynawski będzie, będzie ruszony. No tutaj wiemy, że nie tylko Lech, ale także przecież Śląsk Wrocław tutaj pozyskał dziewiątkę z tego rynku. No mecz tutaj Legii Warszawa właśnie z Koroną Kielce już dziś, no ja mimo tego braku napastnika, braku dyrektora sportowego typuję, że, że to Legia zwycięży w tym spotkaniu i, i jutro zobaczymy, jak, jak ten mój typ się spisze, można powiedzieć. Ja bardzo serdecznie zapraszam także na portal, tam będą pojawiały się relacje pomeczowe, również na, na mój profil na, na platformie X, tam myślę, że, że gdzieś wiele <laughs> ciekawych wpisów, między innymi tak jak dziś właśnie właśnie podczas tych spotkań będziecie mogli przeczytać. Bardzo serdecznie dziękuję, życzę miłej niedzieli. Do zobaczenia. Cześć.